Hej, cześć, witajcie, z tej strony Nygutkowiak i dziś sobie zagramy w Five Nights at Freddy dwa. Tego nie możecie zainstalować przez e, TapTapa, ale możecie przez CopyModa. Tyle, że nie wiem, czy wy będziecie mieć dźwięki. Czekajcie, muszę sobie... Dobra. Chodźmy w prawo. Okej, jest i Bonnie z FNAFa jedynki. Jest i Chica z FNAFa jedynki. Co mamy zrobić? Y... Aha. O nie. Nie wiem, czy wy słyszycie, ale oby.
Ale zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i dzwoneczek.
No, nie wiem. Chyba mówiłem, ale jeszcze nie wiem.
I zasubskrybujcie.
Ej, można zmienić język? Dobra, nie można, nie ma polskiego. Um, co unlock? A to to płatne, to to nie. No dobra. Jest. Country opening. Okej. Więc zapisaliśmy się tutaj do pracy. No już się ładuje, jak widać. O tu. Okej. Chica jest. Wszyscy są. Tam jeszcze Chiki nie widziałem. W pierwszej nocy chyba tylko Bonnie, Freddy pod koniec, ale Chica się rusza. Dobra, jeszcze Shadow Bonnie mi tu weźmie. Pierwszy się rusza Bonnie. Tam Bonnie stoi.
Czemu Chica, pluszak Chiki i Bonniego są najbardziej podświecone? I też tutaj Chica i Toy Bonnie są najbardziej podświetleni. Wiem, że jeżeli Toy Bonnie się ruszy, to znaczy Mary zacznie Wind Up Music, bo Music Box zaczyna spadać, to wtedy animatrony zaczną się ruszać. Zlagowało. Dobra. Co jest? A może ba- nie, Balloon Boy to w drugiej nocy. Hmm. Może jeszcze zacznie Shadow Bonnie, co wątpię. Chica zgaduje, że właśnie tu będzie. Bonnie tu, potem przejdzie tu i tu będzie wędka.
To jest Parts i Service. I tam właśnie się zatrzasnął ten Springtrap. Okej. Teraz Toy Bonnie będzie w pomieszczeniu. Znaczy, trzeba świecić, nie? Ale jeszcze nic nie trzeba. Dlaczego tak? Jumpscare będzie na bank. Siema. Nienawidzę, gdy ktoś jest w pomieszczeniu obok. Dobra, mam czwartą A M. Dobra. Wiem, że Freddy, gdy będzie przy moim biurze, trzeba na niego maskę założyć. Mam ten dźwięk. Mm, on mi zaraz tu wejdzie do biura, prawda? I będę musiał szybko maskę założyć. No Boże. Przeżyję. Nie ma opcji, żebym zginął. Bo ile już jest to piąta A M? Muszę przeżyć sześć minut. Uff, sześć minut musiałem przeżyć.
Dobra, noc numer dwa. Dobra, już na marionetkę sobie nią nakręcam. Dobra, to jest... Teraz chyba zacznie Foxy się ruszyć. W ogóle gdzie jest Foxy? Bo we FNAFie dwójki widać, nie wiadomo skąd przychodzi Foxy. A, bo on jest tam. Tam za rogiem. Sporo osób tak myśli. I może nawet tam jest. Gdy się zapala światło, to nie wiem, czy zauważyliście, ale kamera wolniej yy, chodzi. Boże, przepraszam was za to, ale ja dostałem stresa. Trochę, wiecie. Coś tak czułem, że Chica to się ruszy. Spieprzaj. Balon gnoju. O, Mangle się już rusza, proszę bardzo. Ktoś jeszcze chce mnie tu sobie przestraszyć? Czy nie chcę srać w gacie? Pamperca nie noszę, halo. Problem będzie. O, o, Fredzio? Nie mogę zapalić. Nie, balon śmieć mi idzie. A tylko mi tu wejdziesz do biura. Moje oko cię widzi. A tylko mi wejdziesz do biura, balon, bo ja może powstrzymać maską, prawda? Okej, Foxy.
Okej, zmienili. Nie no, co, zn- co znowu? Nie! Mm. Uff. To jest normalnie się zesranie, ja wam mówię. To tylko się... Okej, znów Fredzio. A Stojczyka będzie z Wentą szła. Okej. Albo się zmienia, albo się przemieszcza. Chyba się przemieszcza. Trzecie, a ja mam dopiero połowę baterii. Nie. Na stronkę mi jakąś weszło. Co? Nie. Nie chcę. Nie! Na mangle trzeba świecić, prawda? Błagam, na mangle trzeba świecić, tak. Na bank. Bo jak nie, to zapomniałam. A ten fr... Nie, mam czwartą A M i jedną baterię.
No nie no, po lewej stronie mam Chica. Niech sobie wyjdzie. Jeszcze mam Mangle, na którą trzeba świecić. O, kiedy ona sobie poszła? Nawet mnie nie przyjrzała. Coś czułem, że mi coś, coś tu mi nie grało. Tutaj Freddy, ty tam sobie stój, dobrze? No to mi akurat nie przeszkadzasz. Mm. Mangle. Uff. Dobra, drugiej nocy nie zrobimy, słuchajcie. Znaczy trzeciej nocy nie zrobimy, słuchajcie. No, więc dlatego, no. Druga cutscenka? No thanks. Siema, Bonnie! Rozmawiamy? I Chica zgaduje, że też się na mnie spojrzy. Będzie patrzyła, znaczy się. Cześć, Chica. Rozmawiamy? A bo zapomniałem, że w tych animatronikach są yy, ciała martwych dusz. Czy tam jak to się mówiło? Już nie pamiętam. No okej. Okay. A teraz yy, zobaczymy tego, no wiecie, dziewiątkę FNAFa. Ale to robimy w następnym odcinku. Pa, pa!